Wrzesień 1939. Huk bombowców nad Warszawą oznaczał koniec świata, jaki znali. Niemcy i Sowieci podzielili Polskę między siebie jak kawałek ciasta na mapie, ale nie potrafili podzielić polskiego ducha. Tysiące młodych mężczyzn, którzy wczoraj byli studentami, mechanikami, nauczycielami, dziś stawali się uchodźcami z jednym tylko celem – kontynuować walkę. Kapitan Jan Zumbach pamiętał dokładnie dzień, gdy po raz ostatni widział rodzinną łódź. Był wtedy młodym pilotem myśliwskim, pełnym marzeń o lataniu nad polskimi polami. Teraz, w listopadzie 1939, stał na pokładzie statku płynącego przez kanał La Manche, wpatrując się w białe klify Dover. W kieszeni munduru miał fotografię swojej siostry i odznakę z orłem polskim. To było wszystko, co mu zostało z dawnego życia. Czy myślisz, że Brytyjczycy rzeczywiście pozwolą nam latać? Zapytał go podporucznik Witold Urbanowicz, stojący obok przy barierce. Jego głos brzmiał niepewnie, ale w oczach płonęła determinacja. Musimy im udowodnić, że jesteśmy tego warci, odpowiedział Zumbach. Nasze kraje już nas nie ma na mapie, ale my nadal istniejemy. Pierwsze miesiące w Anglii były trudne. Polscy piloci, którzy w ojczyźnie byli asami nieba, tutaj musieli zaczynać od nowa. Brytyjska RAF patrzyli na nich z mieszanką szacunku i podejrzliwości. Czy ci obcy żołnierze, mówiący łamaną angielszczyzną, rzeczywiście potrafią latać Spitfire'ami? Podpułkownik Witold Urbański, dowódca polskich sił powietrznych na emigracji, wiedział, że jego ludzie muszą przejść surowe szkolenie. Każdy błąd, każda nieuwaga będzie wykorzystana przeciwko nam, mówił do swoich pilotów podczas pierwszego spotkania w bazie RAF Northolt. Nie jesteśmy już u siebie. Musimy być lepsi niż najlepsi. Szkolenie było bezlitosne. Brytyjskie samoloty różniły się od polskich PZL P-11, które piloci znali jak własne kieszenie. Hurricane'y i Spitfire'y były szybsze, bardziej zaawansowane, ale też bardziej wymagające. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, naukę angielskich komend radiowych, procedur startowych, taktyki lotniczej stosowanej przez RAF. Sergeant Stanisław Karubin, mechanik lotniczy z Warszawy, pracował po 18 godzin dziennie, aby opanować tajniki brytyjskich silników. Te maszyny są jak dzikie konie, mówił do swoich kolegów. Trzeba je oswoić, zrozumieć ich charakter. Każdy Merlin ma swoją osobowość. Pierwszą prawdziwą próbą był lipiec 1940. Bitwa o Anglię właśnie się rozpoczęła. Niemieckie bombowce codziennie przekraczały kanał, niosąc zniszczenie nad brytyjskie miasta.
Churchill potrzebował każdego pilota, jakiego mógł dostać. Polscy piloci po miesiącach szkolenia byli gotowi. 5 sierpnia 1940 roku oficjalnie powołano do życia 303 Dywizjon Myśliwski Warszawski imienia Tadeusza Kościuszki. Dowódcą został brytyjski squadron leader Ronald Kellett, ale zastępcą Polak, major Zdzisław Krasnodębski. Było to pierwsze polskie zgrupowanie bojowe w ramach RAF. Pierwsza misja bojowa nastąpiła 30 sierpnia. 12 Hawker Hurricane'ów wzbiło się w słoneczne niebo nad Surrey. Polscy piloci, których serca biły jak młoty, wreszcie mogli stanąć twarzą w twarz z wrogiem, który zniszczył ich ojczyznę. Pamiętajcie, przemówił przez radio major Krasnodębski, nie latamy dziś dla Anglii. Latamy dla Polski, która żyje w naszych sercach. Gdy radar wykrył nadlatujące niemieckie Dorniery do 17, polskie Hurricane'y ruszyły w kierunku wroga. To, co wydarzyło się w następnych minutach, na zawsze zmieniło historię Dywizjonu 303. 30 sierpnia 1940, godzina 17:15. Niebo nad Kent było czyste jak kryształ, ale na horyzoncie pojawiły się ciemne kropki. Niemiecka formacja bombowców Dornier do 17, eskortowana przez myśliwce Messerschmitt Bf-109. Cel: lotnisko Biggin Hill, serce brytyjskiej obrony powietrznej. Pilot oficer Witold Urbanowicz zacisnął dłonie na drążku sterowym swojego Hurricane'a. To była jego pierwsza prawdziwa walka od czasu obrony Warszawy. Serce biło mu jak oszalałe, ale ręce pozostały spokojne. Tuż obok leciał jego towarzysz, sergeant Jan Frantiszek, Czech, który jak i polscy piloci znalazł w RAF nowy dom. Tally ho, bandits 12 o'clock high, zabrzmiał głos brytyjskiego kontrolera w słuchawkach. Ale polscy piloci już ich widzieli. Ich wyszkolone oczy dostrzegły wroga o kilka sekund wcześniej niż radar brytyjski. To, co nastąpiło później, zaszokowało brytyjskich obserwatorów. Polscy piloci nie czekali na rozkazy. Nie tworzyli uporządkowanych formacji zgodnie z brytyjską taktyką. Zamiast tego rzucili się na wroga z dziką determinacją, która wydawała się graniczą z szaleństwem. Sergeant Stanisław Karubin pierwszy otworzył ogień. Jego Hurricane pikował z wysokości 3000 metrów prosto na niemiecki bombowiec. Seria z 8 karabinów maszynowych Browning trafiła w kadłub Dorniera, który z dymem i płomieniami spadł ku ziemi. Pierwszy polski zwycięstwo dywizjonu 303. To był strzał jak z marzeń, krzyknął przez radio podporucznik Urbanowicz, ale nie było czasu na świętowanie. Niebo wokół nich wypełniło się ogniem i metalem. Squadron leader Ronald Kellett, brytyjski dowódca, obserwował walkę z ziemi przez lornetkę.
Boże mój, szepnął do swojego adiutanta, oni latają jak diabły. Nigdy nie widziałem niczego podobnego. Polscy piloci rzeczywiście latali inaczej. Brytyjczycy uczyli się walczenia z niemieckimi myśliwcami metodą ostrożną, sformalizowaną. Polacy walczyli instynktem i doświadczeniem zdobytym nad płonącą Polską. Znali taktykę Luftwaffe lepiej niż jej podręczniki. Wiedzieli, jak myślą niemieccy piloci, bo już z nimi walczyli. Pilot oficer Jan Zumbach wykonał manewr, którego nauczył się nad Wisłą. Gwałtowny zwrot w lewo, po którym nastąpił atak z boku na Messerschmitt Bf-109. Niemiecki pilot, przyzwyczajony do przewidywalnych ataków RAF-u, nie spodziewał się takiej agresji. Jego samolot, trafiony seriami z Zumbacha, zadymił się i rozpoczął niekontrolowany lot w stronę kanału. W ciągu 15 minut walki 303 dywizjon zestrzelił 6 niemieckich samolotów. Żaden z polskich Hurricane'ów nie został utracony. Gdy ostatnie niemieckie maszyny zniknęły za horyzontem, cisza nad Kent była przerywana tylko szumem silników powracających zwycięzców. Na ziemi czekał na nich squadron leader Kellett. Jego twarz wyrażała mieszankę niedowierzania i szacunku. Panowie, powiedział powoli, szukając słów w swoim ograniczonym słownictwie polskim, to było extraordinary. Major Zdzisław Krasnodębski, zastępca dowódcy dywizjonu, podszedł do brytyjskiego oficera. To dopiero początek, sir. Moi chłopcy mają do wyrównania długą listę rachunków. Następne dni przyniosły kolejne sukcesy. 31 sierpnia dywizjon zestrzelił 8 niemieckich maszyn. 1 września, w rocznicę najazdu na Polskę, 10. Liczby rosły z każdą misją. Ale to nie była jedynie kwestia statystyk. Flight Lieutenant Witold Urbanowicz stał się legendą już po tygodniu walk. Jego Hurricane, oznaczony literami RFR, stawał się postrachem dla niemieckich pilotów. Urbański, jak nazywali go Brytyjczycy, nie mogąc wymówić jego polskiego nazwiska, miał dar przewidywania ruchów wroga. Jego ataki były precyzyjne jak chirurg, a jednocześnie bezlitosne jak tornado. Aber to nie była tylko historia pojedynczych bohaterów. Cały Dywizjon 303 działał jak doskonale naoliwiona maszyna. Polscy mechanicy, tacy jak sergeant Stanisław Karubin, pracowali bez snu, aby ich piloci mieli zawsze sprawne maszyny. Ich Hurricane'y startowały częściej i latały dłużej niż w jakiejkolwiek innej jednostce RAF. Brytyjska prasa zaczęła nazywać ich polskimi orłami.
Winston Churchill osobiście odwiedził bazę w Northolt, aby spotkać się z pilotami, którzy stawali się symbolem walczących sojuszników. Nigdy w historii ludzkości, powiedział później, tak wielu nie zawdzięczało tak wiele tak niewielu, ale polscy piloci nie walczyli za brytyjskie słowa uznania. Każdy zestrzelony niemiecki samolot był dla nich małą zemstą za zniszczoną ojczyznę. Każda misja była krokiem bliżej do przyszłego wyzwolenia Polski. Flight Sergeant Józef Frantiszek, Czech walczący u boku Polaków, najlepiej wyraził ducha tamtych dni. Nie mamy domów, do których moglibyśmy wrócić. Dlatego niebo stało się naszym domem i będziemy go bronić do ostatniego oddechu. Ale największy test dopiero nadchodził. Luftwaffe przygotowywała największy atak w historii bitwy o Anglię, 15 września 1940. Historia nazywa ten dzień Wielką Niedzielą Bitwy o Anglii. Niemcy rzucili do ataku największą formację bombowców i myśliwców w całej kampanii. Ponad 1000 samolotów Luftwaffe miało złamać brytyjską obronę raz na zawsze. Pilot officer Witold Urbanowicz siedział w kokpicie swojego Hurricane'a na pasie startowym Northolt. Obok niego 11 innych polskich maszyn, ich silniki Merlin pracowały na jałowym biegu jak bestie gotowe do skoku. W oddaleniu słychać było groźny szum setek niemieckich bombowców, które zbliżały się znad kanału. Tego ranka Urbanowicz otrzymał list od matki z Krakowa, przemycony przez podziemną pocztę. Synu, modlę się za ciebie każdego dnia. Niemcy mówią, że Anglia już niedługo upadnie, ale ja wiem, że dopóki ty latasz, nadzieja żyje. Schował go do kieszeni munduru tuż obok fotografii rodzinnej z 1938 roku, gdy wszyscy byli jeszcze razem. Squadron leader Ronald Kellett przeszedł wzdłuż szeregu polskich Hurricane'ów, sprawdzając gotowość każdego pilota. Dzisiaj może być nasz ostatni dzień, panowie, powiedział po polsku, z trudem wykrzywiając słowa. Ale jeśli tak ma być, to pokażemy Niemcom, czego jest wart polski honor. Flight Sergeant Stanisław Karubin, najstarszy z polskich pilotów, poprawił gogle na swojej skórzanej czapce lotniczej. W wieku 32 lat był weteranem walk nad Polską, jedynym, który przeżył wszystkie 3 tygodnie września 1939. Chłopaki, powiedział do młodszych kolegów, pamiętajcie, że każdy z was reprezentuje dziś miliony Polaków. Nie zawiedźcie ich. Scramble, scramble, rozległ się głos z wieży kontrolnej. W ciągu 3 minut wszystkie 12 Hurricane'ów 303 dywizjonu wzbiło się w niebo. To była ich największa próba. Na wysokości 6000 metrów polscy piloci zobaczyli coś, co zapierało dech w piersiach. Niebo nad Londynem było czarne od niemieckich samolotów. Heinkel He-11, Dornier Do-17, Junkers Ju-88, eskortowane przez setki Messerschmittów.
To była największa armada powietrzna, jaką kiedykolwiek widzieli. Jezus Maria, szepnął do mikrofonu Flight Sergeant Stanisław Karubin. To wygląda jak cały Wehrmacht na skrzydłach. Squadron leader Ronald Kellett, dowodzący dzisiaj mieszaną formacją polskich i brytyjskich myśliwców, wydał rozkaz: All stations, line astern, we go in head on. Ale polscy piloci już ich nie słuchali. Jak zawsze, gdy rozpoczynała się prawdziwa walka, przestawali być częścią RAF i stawali się znowu polskimi lotnikami walczącymi o swój naród. Major Zdzisław Krasnodębski poprowadził swoje maszyny prosto w serce niemieckiej formacji. To, co nastąpiło w następnych godzinach, przeszło do historii jako jedna z najbardziej zaciętych walk powietrznych II wojny światowej. Polscy piloci walczyli z desperacją ludzi, którzy nie mają nic do stracenia. Każdy niemiecki samolot nad Londynem przypominał im o płonącej Warszawie, o rodzinach pozostawionych w okupowanej Polsce. Pierwszą niemiecką maszynę zestrzelił sergeant Eugeniusz Horbaczewski w spektakularnym ataku czołowym na Heinkel He-111. Jego Hurricane nurkował z wysokości 8000 metrów, wystrzeliwując serię z 8 karabinów maszynowych Browning. Niemiecki bombowiec trafiony w silniki eksplodował w powietrzu nad Tamizą. To za Warszawę! Krzyknął przez radio Horbaczewski, wykonując zwrot w lewo, aby zaatakować kolejny cel. Pilot oficer Jan Zumbach, pilot, który przeżył bombardowanie Krakowa i cudem uciekł przez Rumunię, tego dnia walczył jak opętany. Jego pierwszym celem był Messerschmitt Bf-109, którego pilot popełnił błąd, wchodząc w spiralę. Zumbach znał ten manewr z walk nad Polską. Niemcy używali go, aby uciec przed polskimi PZL-ami. Ale Hurricane był znacznie szybszy od PZL P-11. Seria trafiła niemieckiego myśliwca w zbiornik paliwa. Messerschmitt wybuchł jak pochodnia. Jego pilot nie zdążył się katapultować. Zumbach nie czuł satysfakcji, tylko zimną determinację. To za mojego brata, szepnął, myśląc o Janie, który zginął nad Mokotowem we wrześniu 1939. Jego drugi cel tego dnia, Dornier do 17, próbował uciec nad chmurami. Zumbach gonił go przez 10 minut, strzelając krótkimi seriami, aby oszczędzić amunicję. W końcu niemiecki bombowiec, trafiony w kadłub, zaczął tracić wysokość. Pilot wyskoczył na spadochronie nad Essex. Trzeci Niemiec, kolejny Messerschmitt, zaatakował Zumbacha od tyłu, gdy ten gonił uszkodzonego Heinkela. Polak zobaczył błyski z karabinów maszynowych w lusterku i wykonał manewr, którego nauczył się od swojego instruktora w Dęblinie. Gwałtowny zwrot w prawo z jednoczesnym pikowaniem.
Niemiec, nie spodziewając się takiej reakcji, przemknął obok. To była szansa Zumbacha. Jego Hurricane, już mocno nadszarpnięty, z dziurami po kulach w skrzydłach, zatoczył koło i wszedł w atak. Krótka seria z bliskiej odległości trafiła Messerschmitta w silnik. Niemiecki pilot major Fritz Losigkeit, weteran kampanii francuskiej, próbował jeszcze wykonać manewr ewasywny, ale było za późno. Jego maszyna z dymem buchającym z silnika runęła w kierunku Kent. Losigkeit katapultował się w ostatniej chwili. Gdy później został schwytany przez brytyjskich żołnierzy, jego pierwszym pytaniem było: kto mnie zestrzelił? Ten pilot latał jak diabeł. Zumbachów Hurricane, dziurawy jak sito i tracący olej z uszkodzonego silnika, ledwo dotarł do pierwszego lepszego pola w Kent. Lądowanie na jednym silniku na nieutwardzonej murawie było jak rosyjska ruletka. Ale Zumbach miał doświadczenie z walk nad Polską. Maszyna była skończona, wspominał później, ale ja żyłem, a oni nie, to się liczyło. Flight Lieutenant Witold Urbanowicz, dowódca eskadry A w 303 Dywizjonie, tego dnia ustanowił rekord, który nie zostanie pobity przez żadnego polskiego pilota w całej wojnie. W jednym dniu zestrzelił 4 niemieckie maszyny. Był to wynik tym bardziej imponujący, że każde zestrzelenie było wynikiem precyzyjnego planowania i zimnej kalkulacji. Jego pierwszym celem był Heinkel He-111, który bombardował doktor w East End Londynu. Urbanowicz zaatakował go od dołu, wykorzystując martwy kąt w niemieckiej osłonie. Serie z jego 8 karabinów maszynowych Browning trafiły bombowiec w bomby. Eksplozja była tak potężna, że fala uderzeniowa odrzuciła Hurricane'a Urbanowicza o kilkaset metrów. Drugi cel, Junkers Ju-88, próbował uciec nad Tamizą. Urbanowicz gonił go przez 5 minut, strzelając tylko wtedy, gdy był pewny trafienia. Amunicja kosztuje, ale życie kosztuje więcej, mawiał swoim podwładnym. Niemiec został trafiony w prawy silnik i runął w wody Tamizy. Trzeci Niemiec, Messerschmitt Bf-110E, pilotowany przez Hauptmana Waltera Rubensdörffer, asa z 7 zwycięstwami, stanowił prawdziwe wyzwanie. Rubensdörffer był weteranem kampanii polskiej i francuskiej, znał wszystkie sztuczki powietrznej walki. Pojedynek trwał 8 minut. Oba samoloty wirujące w śmiertelnym tańcu nad hrabstwem Surrey, każdy pilot szukający najmniejszej przewagi. Urbanowicz wykorzystał swoją znajomość niemieckiej taktyki. Wiedział, że Niemiec będzie próbował ucieczki pikowaniem, gdy zabraknie mu amunicji. Gdy to nastąpiło, Urbanowicz był gotowy. Jego Hurricane pikował tuż za Messerschmittem. Oba samoloty osiągały prędkość ponad 600 km na godzinę.
Na wysokości 1000 metrów Urbanowicz otworzył ogień. Krótka seria trafiła niemieckiego myśliwca w kokpit. Rubensdörffer zginął natychmiast. Jego Messerschmitt bez kontroli rozbił się na polu koło Guildford. Czwarty tego dnia Niemiec był dla Urbanowicza zupełnie przypadkowy. Wracając na bazę z niemal pustymi zbiornikami paliwa, zobaczył samotnego Dorniera Do 17, który prawdopodobnie się zgubił. Jeden krótki atak, jedna seria, jeden zestrzelony bombowiec. Niemiecki pilot zdołał się katapultować. Gdy Hurricane Urbanowicza dotarł do Northolt, mechanicy policzyli 20 otworów po kulach w jego maszynie. Jak pan w ogóle wrócił? Zapytał sergeant mechanik Tommy Williams. Dobre pilotowanie i lepsze szczęście, odpowiedział Urbanowicz, ale w jego oczach widać było zmęczenie. Latał bez przerwy przez 6 godzin. Tego wieczoru w oficerskim mesie Urbanowicz siedział samotnie przy stoliku, pijąc herbatę i pisząc list do rodziny w Polsce. Wiedział, że może go nigdy nie dostarczyć, ale pisanie pomagało mu zachować kontakt z tym, kim był przed wojną. Gdy zapadł zmrok, brytyjscy oficerzy sztabu podliczali wyniki. Cyfry były trudne do uwierzenia. 303 Dywizjon Polski w ciągu jednego dnia zestrzelił ponad 20 niemieckich samolotów, tracąc tylko jeden Hurricane. Pilot, sergeant Bogdan Grzeszczak, zdołał się katapultować i został uratowany przez brytyjską łódź ratowniczą. Sir Keith Park, dowódca 11. Grupy RAF odpowiedzialnej za obronę południowo-wschodniej Anglii, tego wieczoru wydał bezprecedensowy rozkaz. Wszedł do gabinetu Air Chief Marshal Sir Hugh Dowdinga z raportem w ręku. Sir, powiedział Park, musimy przemyśleć nasze dotychczasowe oceny polskich pilotów. 303 Dywizjon ma najwyższą skuteczność zestrzeleniową ze wszystkich jednostek RAF. Nie tylko w ostatnim miesiącu, ale w całej bitwie o Anglię. Dowding spojrzał na cyfry i pokręcił głową. 7 zestrzelonych na jeden utracony. To nie są statystyki, to jest cud. Ale dla polskich pilotów to nie były żadne cuda. To była po prostu kontynuacja walki, która rozpoczęła się 1 września 1939 nad Polską. Squadron lider Zdzisław Krasnodębski najlepiej wyjaśnił tę różnicę podczas spotkania z brytyjskimi oficerami. Wy walczycie o swój kraj. My walczymy o kraj, którego już nie ma na mapie. Wy macie co chronić. My mamy co odzyskać. To czyni nas desperatami, a desperaci walczą jak diabły. Do końca bitwy o Anglii 303 Dywizjon zestrzelił 126 niemieckich samolotów, więcej niż jakiekolwiek inne zgrupowanie RAF. Stracił przy tym tylko 8 własnych maszyn. Statystyka, która do dziś pozostaje niezrównana w historii lotnictwa wojskowego. Witold Urbanowicz zakończył wojnę jako najskuteczniejszy polski pilot myśliwski z 20 zestrzeleniami potwierdzonymi.
Po wojnie emigrował do Stanów Zjednoczonych, gdzie prowadził niewielki warsztat lotniczy w Long Island. Każdego ranka przed otwarciem warsztatu stał przez kilka minut przy oknie, wpatrując się w niebo, jakby nadal szukał niemieckich bombowców nad horyzontem. Zmarł w 1996 roku, do końca życia nosząc odznakę Dywizjonu 303 na klapie marynarki. Jego wartość znała tylko garstka amerykańskich weteranów, którzy odwiedzali jego warsztat. Ten stary Polak, mówili miejscowi, podobno był kimś ważnym podczas wojny. Nie wiedzieli, że naprawiali im samochody ręce człowieka, który uratował Londyn. Jan Zumbach został po wojnie pilotem cywilnym. Latał trasami międzykontynentalnymi dla LOT-u, ale jego sercem nadal było niebo nad Anglią z lata 1940. W 1959 roku, podczas lotu do Londynu, poprosił o zgodę na lot nad Surrey, tam, gdzie po raz pierwszy zetknął się z niemieckimi bombowcami. Każdy lot nad Londynem przypominał mi dni, gdy byliśmy młodzi i niepokonani, napisał w swoich wspomnieniach. W 1963 roku, na emeryturze, Zumbach założył w Chicago szkołę lotniczą dla młodych Amerykanów polskiego pochodzenia. Jeśli nie nauczę ich latać, mówił, to przynajmniej nauczę ich dumy z tego, skąd pochodzą. Stanisław Karubin, najstarszy z polskich pilotów, wrócił do Polski w 1947 roku. Komuniści aresztowali go za szpiegostwo na rzecz imperializmu zachodniego. Spędził 8 lat w więzieniu, gdzie współwięźniowie, dawni żołnierze AK, nazywali go Sokoł z Anglii. Po zwolnieniu pracował jako mechanik w PZL Okęcie, naprawiając samoloty cywilne. Młodzi mechanicy nie wiedzieli, że ich kolega, cichy człowiek w niebieskim kombinezonie, był jednym z najlepszych pilotów myśliwskich II wojny światowej. Nigdy nie żałował służby w RAF. Gdybym miał wybierać ponownie, powiedział tuż przed śmiercią w 1978 roku, zrobiłbym to samo. Honor nie ma ceny. Eugeniusz Horbaczewski, najmłodszy z polskich pilotów, miał zaledwie 21 lat podczas bitwy o Anglię, emigrował po wojnie do Kanady. Tam został instruktorem lotniczym w Royal Canadian Air Force, szkolił młodych kanadyjskich pilotów przez 25 lat. W 1965 roku, podczas ceremonii z okazji 25. rocznicy bitwy o Anglii, kanadyjski minister obrony zapytał go o sekret sukcesu 303 Dywizjonu. Horbaczewski odpowiedział: nie mieliśmy nic do stracenia, ale mieliśmy wszystko do odzyskania. To czyni człowieka niepokonanym. Ale może najważniejsze ze wszystkich jest to, co powiedział Winston Churchill podczas wizyty w Northolt w październiku 1940 roku. Stojąc przed zmęczonymi polskimi pilotami, premier Wielkiej Brytanii wypowiedział słowa, które przeszły do historii.
Nigdy wcześniej w historii ludzkiej walki nie zawdzięczaliśmy tak wiele tak nielicznym. Ale dziś muszę dodać, nigdy też tak nieliczni cudzoziemcy nie zrobili tak wiele dla kraju, który nie był ich ojczyzną. 303 Dywizjon Myśliwski Warszawski imienia Tadeusza Kościuszki został rozwiązany w grudniu 1946 roku. Jego piloci rozpierzchli się po całym świecie. Jedni wrócili do komunistycznej Polski, inni pozostali na emigracji. Ale wszystkich łączyło jedno – świadomość, że przez kilka miesięcy 1940 roku byli częścią czegoś większego niż oni sami. W 1980 roku, w 40. rocznicę bitwy o Anglii, królowa Elżbieta II nadała wszystkim ocalałym pilotom 303 Dywizjonu tytuł honorowego obywatela Wielkiej Brytanii. Z 32 oryginalnych pilotów żyło wtedy tylko 8. Podczas ceremonii w pałacu Buckingham 89-letni Witold Urbanowicz, jeden z ostatnich żyjących bohaterów, powiedział: „Nie walczyliśmy o medale czy uznanie. Walczyliśmy, bo nie potrafiliśmy inaczej. Polska żyła w naszych sercach i musiała żyć także w naszych czynach. Dzisiaj w Northolt, gdzie stacjonował 303 Dywizjon, stoi skromny pomnik. Na granitowej płycie wyryto polskiego orła i nazwiska wszystkich pilotów, którzy służyli w dywizjonie. Pod spodem, po polsku i angielsku napis: „Dla tych, którzy zapłacili najwyższą cenę za wolność innych”. Każdego 15 września grupa polskich emigrantów z Londynu składa tam kwiaty. Są wśród nich synowie i wnukowie dawnych pilotów, ale także zwykli ludzie, którzy pamiętają, że polska odwaga nad niebem Anglii uratowała świat przed faszyzmem. British Royal Air Force Museum w Hendon poświęciło cały pawilon historii polskich pilotów w RAF. Najcenniejszym eksponatem jest Hurricane P-3576, na którym latał Witold Urbanowicz. Na kadłubie widać łaty po otworach po kulach, świadectwo walk z września 1940. Amerykański historyk lotnictwa profesor James Holland z Imperial War Museum napisał w 2010 roku: „Gdyby nie polscy piloci, bitwa o Anglię mogła zostać przegrana. A gdyby Anglia upadła jesienią 1940, losy całej wojny potoczyłyby się inaczej. Zawdzięczamy im więcej, niż kiedykolwiek będziemy w stanie spłacić. To byli bohaterowie, o których świat zapomniał, ale historia ich pamięta. I tak długo, jak będą istnieć samoloty i piloci, tak długo będzie żyć legenda polskich orłów nad Anglią, ludzi, którzy dowiedli, że ojczyzna to nie tylko ziemia pod stopami, ale także niebo nad głową i honor w sercu.